Nie wyświetla na przykład jak ty robisz rozgrywkę na online, a ja na przykład jak robię kokolin, to mi się wyświetla, jak ty robisz, to mi się nie wyświetla.
Ale co robisz?
No zaproszenie do użytkownika Bartus_YouTube. O, dobra, nieważne.
Przyszło ci, bo ja wysy bo wysyłam zaproszenia.
A to mi nie wysyłaj.
A to, to ja ci wyślę zaproszenie, bo...
Ej, Dugana nie robić, bo mam tam Bookstarsu.
No nie rób! Co masz?
Bookstarsu.
Myślałem, tylko dawno nie robiłem takich live'ów, tylko my we dwójkę nie, nie odpalamy nic ani nic, jest J D, J D.
<clears throat> Kłóciłbym się. Zaraz leci my step sister.
Że nie, nie, nie odwa- na pewno, sorry, ale na pewno nie odwalamy tak, jak odwalaliśmy przedtem, że... No, troszeczkę takie... Hmm. Hmm, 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 hmm. No bo mi odwala już, nudzi mi się.
Bazuka, a, a. Shimisu kochuja.
Oh, wow, wow, I like the uuu, coś tam, coś tam.
Masz małego, Jezus.
No i git. Ogólnie, co, dałeś mi lajka?
Masz ma...
Dałeś mi lajka, czy nie?
Nie mam YouTube'a na telefonie.
Aha, nie wiem, tylko... Aha, ja już samo... Dobra. Mam, mam wciul opóźnienie, nie wiem czemu to tak. Mam dwa lajki w ogóle. <clears throat> Jedna osoba mnie ogląda.
Nie mam YouTube'a.
Yy, no. Yy, yy.
Twoje jedno z multikont.
<clears throat> Nie, akurat nie. Co sami spami. Tyry, tyry, ty,
Ty, zabiłem chłopa na kilo.
Za... Ty... W ogóle jak coś, to ci, którzy mnie oglądają, to ja...
Pokazałem mu to i owo.
mi się nudzi, nie? Nie mam co robić. Za dużo, za długo przed komputerem siedzę.
Nie masz komputera.
Mam laptopa. <laughs> Mam laptopa, który jest bardzo szybki. Taki wziu wziu. Ja no jeszcze ten laptop to jeszcze przeży... jeszcze nie, ten laptop to jeszcze przeżyje twojego. Przy...
Chłopie, mojego tamtego, którego miałem dwanaście lat, nic nie przebije.
Przebiję zaraz mój.
Jak ty go masz dopiero siedem.
Już będzie dziewięć. To ja go miałem, <clears throat> jak chodziłem do przedszkola. Od przedszkola się chodzi od czterech chyba. No. Tam mi go kupił w pierwszej klasie.
A ja miałem laptopa jak już... Ja, a ja miałem laptopa jak miałem chyba roczek już.
No już ma dwanaście lat. <clears throat> I ty miałeś... Tak ten, no to...
No tak już wszystko mi urosło.
No urosło, urosło.
Kształciło się. A u ciebie dalej się dokształca.
W sumie to nikt mnie nie dokształci. <clears throat> Nie mam przyjaciół, nie mam...
Brakuje ci... Brakuje ci tego lewego plemnika.
Sąsiad nie... <laughs> Przed ja to nie mam przyjaciół, nie mam dziewczyny, ja tam high life'em żyję. <clears throat> Ale... <clears throat>
O kurde, robię back backflipa.
Sąsiad, ale gwarantuję ci to, że jak...
O, trzysta sześćdziesiąt.
Dobra, cicho, sąsiad, ale gwarantuję ci to, że jak, że jak pójdziemy do szkoły, się po tej całej kwarantannie, czy co to to jest, to na pewno to sobie znajdę dziewczynę.
A.
Już tydzień, tydzień dasz mi.
Nie.
Co?
Poczekaj chwilę, ja idę sztuczce. Ja idę jeść, poczekaj chwilę.
Ale co jest chłop? To przed chwilą jadł, ale dobra. Yy. Wow. Ty, ty. Dzisiaj znowu lecimy, robimy napady. Kurna. O, to, to, to się odwala. Bo trzeba dokończyć przygotowania. Trzeba zrobić napad. Bo z, z Adamem zrobiłem taki challenge. <coughs>
Poczekaj, dokończę. Już za niedługo będę miał Z W.
O. Z Adamem zrobiliśmy taki zakład, że yy, no, że dobijamy, musimy robić co, co ten, codziennie napady.
Mi tego nie... Mi tego nie wyjaśnię, bo ja wiem, jaki już jest zakład.
Ale to by nie wyjaśniam, wyjaśniam to komuś, kto mnie ogląda.
Jezu. Już, poczekaj. Zaraz wracam.
Kurde, źle, źle pojechałem. <clears throat> Ogólnie jeszcze w tym tygodniu chciałem kupić klub nocny. Na tej postaci.
Co mnie bijesz?
Great, you've got them both. You don't need to bring that in.
No i git, zrobiliśmy misję. Jeszcze tylko zostały... Yy... W sumie to została nam tylko jedna. Jakbym kupił dwie następne. Ale... Jestem biedny, mam siedemset tysięcy. Więc nie wiem, czy kupię. Tak to by nam zostały tylko jedna, nie? A tak to byłyby trzy, tak teraz to są trzy już, jakbym kupił jedną. <clears throat> Bo ten samochód ładnie brzmi. Yy, Dugana. Kurde. Chwilę, żeby zrobić Dugana, to ja sobie wezmę te, te hydrosurfa. <clears throat> I zrobimy go buzzardem.
Okay, okay. It is time to even out the odds a little. Duggan wants his guards armed to their big buck teeth, but we can cut off their supply. He's got a bunch of weapons and equipment shipments coming into the city. Get out there and destroy as many as you can.
Mm. Gdzie? Stój. <coughs> O kurde. Damian. Siema. Gówniane auto. No wiem, że gówniane. No. Pierwsze lepsze brałem. Kurde. Tak będzie mi po prostu prościej. Zrobimy to w ten sposób.
Boom! Nice! The more of these shipments you can find and destroy, the less they can use to find and destroy you.
Dziękuję.
<laughs> You get that? You see what I, uh... <laughs> All right, vamos!
Teraz lecimy tu. <clears throat> O, ten mi się kopci.
<clears throat> Serio?
Nice work.
Mam coś z mikiem albo pod padem, nie wiem, o co chodzi, no.
The one they got you with.
<clears throat> No nie słychać cię, no. O. Dajesz radę. Zaraz mi się rozwali helikopter. Myślę, że może dolecieć tu. <clears throat> Oho. Oj, dawaj. Gdzie on jest?
Doing good so far. You're gonna feel the impact on their security in there.
Ej, ten buzar ci zaraz dalej. Wiem, że mi zaraz rozwali, ale jeszcze jak się nie pali, więc jeszcze mogę nim latać. <clears throat> Dobra, wdupiam tego buzarda. No, dawaj mi inne auto.
Uh, I can't bring it right now.
No aha! <clears throat> Nie gra z Adamem, gram z Adamem, ale Adam ma Z W.
I'm on the clock.
Już wrócił.
What you want? Some wheels?
Co?
We're running out of time.
Nie, bo Michał się pyta
Hurry up!
It's on the way.
<clears throat> czemu cię gram, czemu nie gram z tobą?
Ja i tak za pół godziny wyłączam. Znaczy, te, za, za jakieś piętnaście minut wyłączę i za pół godziny będę później.
Co ty będziesz robił?
Nie wiem.
Też wyłączę, co będę tu sam siedział. Robię Dugana.
<laughs> Robisz tylko na mi pałę.
Robię Bogdana. Jezus! To o tym się jeździć nie da.
No, co mnie... Witam. Kosmiczny kocik. Siema.
A jeśli jesteś influencerem?
Czemu?
Influencer sąsiad, wszystko musi tam jeść, za, za, rozpoczął pracę w firmie na Facebooku, YouTube.
No a jak? No, na, na Facebooku mam pracuję w YouTube, nie?
Mhm.
Ja mam tam dwa, ja mam pracuję w YouTube i gra na P S cztery. Więc no.
Ale masz fajną pracę?
No, wiesz ile płacą, chłopie. <clears throat>
Pies to jest na ulicy. Bo tak to masz hajto.
Zrobiłeś przygotowania wszystkie?
No?
Ej, bo ja, ja zniszczyłem, siedem, mam siedem celów do zniszczenia, a zostały mi trzy minuty.
Coś coś mówiłem? Chyba nie.
Nie, coś tam.
Coś chyba ktoś powiedział, że jesteś idiotą, ale to nie wiem kto. Chyba w tyle ktoś. <clears throat> Dwa miliony sześćset. Dwa miliony
Co ty liczysz?
Ryj.
Już na tylu nie masz, ale dobra.
Zero będę miał, bo może sprzedam Kiegera. Czekaj. Dwa miliony sześćset. Plus dziewięćset. Dwa miliony, trzy miliony sześćset coś.
No, widzenia.
O kurde, będę miał stać na Deluxe.
<clears throat> Ja bym sobie opresora kupił zamiast Deluxo.
Czemu?
Bo opresor jest lepszy.
Nie, ja w Deluxe jest taki plus, że zabiera dwie osoby.
Ale jest wolniejszy.
No właśnie o to chodzi, że... Ale to jest lepszy, na przykład jak ty zdechniesz. Profesorze, sorry, kłaczek posłuchaj. To... I ja będę mógł ci dupę uratować, ale tego nie będę robił, bo mnie znasz.
<clears throat> Ja jakbym sprzedał teraz wszystkie auta, które posiadam, bym sprzedał ogólnie wszystko. Bartek i tak nie zdąży. Zdążysz, chłopie, ja nie zdążę, chłopie, pa, ja to szybki chłopak jestem, pa. Tym samo, tym samochodem wszystko zdążę.
Robię ci przepustkę?
Nie, i wiesz, że już mogli napad zrobić, gdybyś nie musiał kończyć?
Zrobię ci przepustkę. Chociaż nie wypal się.
Nie martw się. Chłopie, zdążę. Nie bój się.
A nie wiesz co, i tak nie robię tej przepustki. Idziemy na bitches.
Nie rób.
Ten live miał być family friendly czy pathos friendly?
Nie wiem.
Jak ja dawno już nie robiłem tych napadów. Pamiętasz w ogóle coś?
Nie.
Już nie, nie pamiętam jak tam w środku...
Co, coś tam, na pewno coś tam mi świta, nie? Ale no nie aż tak jak żeśmy pocili się w tamtym roku.
Ja to w ogóle nie pamiętam, ja już nie pamiętam.
Moja jeszcze świe- moja świętej pamięci postać dawna.
Oj, to były czasy.
No. Ja się nie boję o ciebie, tylko o twoje auto. Eee, samochód tam. Widział, tam przeżył to.
A czym jedziesz?
<coughs> Pariachem. Co, robimy napad?
A zdążymy?
To musisz kończyć tak, że ten, czy co?
Nie, może mi się uda przedłużyć. Idziemy zabić prosto, znaczy się tam woźną, znaczy się Boże. Co ja dzisiaj widziałem Passata.
Wiem.
<laughs> To mój start był idealny.
sto trzydzieści ranga, no i tak, to ja mogę żyć.
Do dziesiąta ranga, masz tą postać pięć miesięcy.
sto, no w sumie tak. Nie mam jej pięciu miesięcy, ej.
Nawet dłużej.
You got some, but
Nie, już z miesiąc, dwa.
these guys are still gonna be a fighting force when you hit the casino, I'm afraid.
No to i tak krótko. Ja bym na swoim miejscu na początku robił takie rzeczy, które płacą pod razy dwa R P.
Nie mam z kim.
Ze mną.
<coughs>
Ja nie boję się po co w Need for Speeda. No idź. Moja postać nie umie chodzić. Jaki parkour!
Gdzie ty jesteś?
Vespucci Canals.
A.
I wiesz, jaki jest plusem pandemii, że jak będzie Wielkanoc, to będzie można zostać w domach i to, co będzie od G T A za darmo, będzie można kupić. Jak będzie koronka.
No, ty. Ty kupisz. Ja nie.
Ja zawsze będę brał P S A. Te święta już go będę brał. To jest mój nierozłącznik, to jest mój przewodnik dobrego Menela. Ja wyobrażę sobie Menel, który jest, nie ma domu, ale ma P S A?
Bo takie pytanie, jak na nim gra?
Hmm? Podłącza pod krzak kablem H D M I, burz. No i gra. I robi se V R-a i głośniki se robi z puszek od piwa i ma wydech. A siedzenie se robi z tej kanapy, co stoi obok mojego bloku i wiesz, on tak, no to ma V R-a, po prostu ma tak. To najgorsze jest to, że jak są te krzaki, to one tak w nocy świszczą i te krzaki tak... A później jeszcze, siema Marek, daj łyka. A, a ten Marek jak śpi na kanapie i tak...
Co?
Sąsiad ma problemy. Weź mi zaproszenie do, do salonu gier, bo mi się nie chce jechać.
Już. Poproś.
Plosę.
Nie kolano.
<coughs> Plosę. I przyjaciół. Nie, dobra.
Przecież ich nie masz.
Nie mam przyjaciół. Ej, dobra, chodź, zrobimy u ciebie, bo mi się...
Zrobisz sąsiad mam.
Ja ją ciche, to, to duże potrwa.
Poczekaj, to się zapytam mamy, ile jeszcze jest. dwadzieścia minut jeszcze. Słyszysz?
Mhm.
Zrobimy na spokojnie. Ty prowadzisz.
Czemu ja?
Bo ja zrobiłem szybciej wszystkie przygotowania.
A jak... A Dugana robiłem.
Długo bym zrobił już całego.
Przepustkę, chłopco, kupi przepustkę.
Nie, zrobiłem.
No tylko jedną.
Mhm. Powiedzieli, że nie chcesz drugiej, to nie robię. Ale masz malutki level, sąsiad prawie o sto mniejszy.
Dokładnie o dziewięćdziesiąt dziewięć.
dziewięćdziesiąt dziewięć. Przykro się na to patrzy, ale ja się cieszę. Pilotaż, jaki masz mały pilotaż.
Ja nie wiem, mam wywalone te statystyki.
Nie jesteś taki jak Bachus?
Nie.
Bachus to się poci bardziej ode mnie.
Sobie zapomniałem, jak się daje pięć procent. <laughs>
Chłopie, bez kapy. Nie, a ja chcę być taka, o. Jestem, jestem ładniejszy.
Jestem biały, wiesz o tym?
Jestem czarny, widzisz jakiś...
Nie.
Okay. Sąsiad?
Hmm.
Dzisiaj grałem na edekcjach na P S-ie.
To chyba...
Jest to było najlepsze, że mi się już wiatraki w komputerze odpaliły, bo Forza odpaliłem.
No i co z tego?
No i ja myślałem, a było to słychać czy nie czasami?
Nie.
To dobrze. Tu jestem zabezpieczony.
I like it.
Sucks?
Tak, ja mam to po prostu, ja mam to właśnie się założyłem tą koszulkę Monday Suck.
Mm.
Tak po ulicy z tym chodziłem.
O Jezu, ja dzisiaj Passata widziałem. To wyobraź sobie...
Też. trzydzieści minut po tym byłem tak samo pod dół jak ty.
Wyobraź sobie widzieć Passata w kombi jeden dziewięć T D I, to jest tak jak widzieć Lamborghini. Ale Passat szybszy.
Czekaj chwilę. Tu mamy zadzwonię.
Nie masz mamy.
No weź tu.
Nie wyciszaj się. No ej! Dobra, przyjmuję tego live'a. Ty patusie łysy. Sąsiad łysy, nie ma mamy. Dzisiaj byłem na nietomny. O! Sąsiad to patusz. O, o. Oj kurwa. Hehe, idealnie. Good, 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 good. Good, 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 good. Open up a best street.
Co ty tu? Co ja to zrobimy ten napad jutro. Znaczy przecież jak później, bo ja muszę iść tam do, ma do, do mamy jeszcze. Dobra? Ej!
Co?
Zrobimy ten napad później.
Cicho, robimy napad w minutę, dawaj.
Nie no, ja muszę kończyć, dobra. Kończymy tego live'a. Później za jakieś dwie godziny, godzinę o dwudziestej może zrobimy kolejnego.